To, że poszliście na terapię, to postrzegam jako ogromną dojrzałość związku.
Ja też tak uważam, wiesz, no to jest, no nie było innej opcji tak naprawdę, bo pewnie to by nam się rozleciało prędzej czy później i ja czuję, że teraz w ogóle idziemy w jakąś nową stronę, wiesz, no jakby to jest trochę jak Feniks z popiołu, ten nasz związek teraz się odradza.
Mhm. To super.
To jest cudowne, ja się w ogóle mega cieszę i jestem na granicy płaczu teraz, bo ja jestem tak poruszony w ogóle tym, że to tak wygląda, naprawdę.
Mm. To super.
Cieszę się strasznie, jestem tak wdzięczny, że to się dzieje.
Czyli polecasz terapię każdemu.
Ja uważam, że każda para raz w miesiącu, raz na 2 miesiące powinna iść na taką mediację przypominającą, wiesz, bo to nie jest nic złego, to naprawdę to nie jest tak, że lepiej zapobiegać niż leczyć, tak naprawdę.
Przypominającą lekcję, tak? <laughs>
To jest, wiesz, pójście raz w miesiącu do terapeuty, przegadanie. Terapeuta jest mediatorem, pomaga rozmawiać ludziom i uczy rozmawiać.